Siema, z tej strony Ksnolix i witam was w 17 odcinku z LEGO Harry Potter lata 1-4 i w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, będziemy starać się uwolnić hipogryfa i nie tylko. A więc co, pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, będzie ubranie nauszników. No bo akurat stoi tutaj szafa, akurat widziałem tego tutaj wrzeszczoka małego, więc co, weźmiemy go i chyba włożymy tutaj, tak? Nie. Poczekajcie, najpierw się chyba musimy tego pozbyć. Okej, teraz możemy go włożyć tutaj. Cyk. I coś nam to pewnie da w jakiejś przyszłości. O, również dostałem rybę, więc tą rybę możemy sobie podnieść. Albo i nie, czekaj, Leviosa może trzeba wziąć. Tak, Leviosa. I w ten sposób dowiedzieliśmy się, gdzie jest jedno z dwóch tych lin, łańcuchów trzymającego naszego hipogryfa. I musimy zniszczyć na razie jedną z nich. Więc coś tworzymy. Jakiegoś pseudo-grilla, żeby zapach mięsa pewnie... A nie, po prostu, żeby pokazać mięso. No i co? Drugie też jest zerwane, tak? W sensie pokazane. Dwa łańcuchy są pokazane, to teraz co? Zniszczyć je wystarczy po prostu? Tak? W taki sposób? Chyba nie. No, chyba nie. No to w takim razie trzeba zrobić coś innego. Czyli co takiego? Pomyślmy. Z tym nic nie możemy już zrobić. W naszego hipogryfa również nie możemy uderzyć. O, to jest młoteczek jakiś, patrzcie. O, siekiera. To po pierwsze nie młoteczek, a po drugie uwolniliśmy hipogryfa w tym momencie i bardzo dobrze. Teraz próbujemy go jakoś przepchać. Ale przekupujemy go mięsem w tym przypadku i ucieka. No i bardzo dobrze, my też uciekamy jako Harry. Teraz jesteśmy w zakazanym lesie i widzimy, jak Syriusz slash Ponurak walczy z Wilkołakiem slash Lupinem. No i pozbyliśmy się tego naszego dziobka slash hipogryfa z dużo slashy. No i teraz Hermiona wydała odgłos Wilkołaka, aby odciągnąć wilkołaka od Hermiony, Rona i Harry'ego, tylko w tej innej linii czasowej, w tej, która się już wydarzyła. Ale jej się to nie udało. I teraz musimy odpalić dźwięk wilkołaka na gramofonie. Jeszcze w ogóle wiecie, co to jest gramofon? Ja nie wiem. Może to już nie te czasy. Oczywiście żartuję raczej, bo powinniście wiedzieć, co to jest gramofon. Przecież to jest wiedza podstawowa prawie, że, co nie? No tak. Czemu mi się nie uda tego zrobić? To może od drugiej strony muszę. Chyba tak, no od drugiej strony muszę.
A, to jest jeszcze utrudnienie specjalnie, aby tu coś zrobić. Okej, a ja tu zrobię tak, wezmę sobie to zaklęcie i pozbędę się tych ziomeczków. Teraz zbudujemy sobie pewnie chmurę i ta chmura nam nakapie wody, przez co ten liść się podniesie, ta lilia. Dokładnie. Czekaj, nie udało się. O, jest też żaba jakaś. Druga żaba była. O wiele więcej tych żab. No wiecie, jak jest woda, to żaby też mogą przyjść. No i teraz możemy użyć Lumos. Spada tutaj. To nasze, ten gramofon się rozpadł na części, a my go z powrotem odbudowujemy. No. O, dobra, jest. Cyk, cyk, cyk. I co? Budujemy go. I teraz wystarczy tą płytkę tutaj włożyć. Cyk, dobra. Teraz przyszły szkielety i sobie tańczą, ale my nie tej płytki szukamy. My szukamy płytki z wyciem wilkołaka. Więc pewnie musimy ją gdzieś poszukać głębiej. Tu musimy ucznia uratować w tarapatach pewnie. O to chodzi, żeby pokonać 3 pszczoły. O, czy tam jakieś szerszenie. Dokładnie, okej, uczeń w tarapatach został uratowany, czy tam uczeń w niebezpieczeństwie. No, a my musimy poszukać innej płytki. Tu jest coś dla krzywołapa. Dobra, używamy sobie krzywołapa. Chodź tu i kop. I wykopał kolejną płytkę. I to są znowu szkielety, to nie jest płytka, której szukamy w takim razie. A, tędy mogę wyjść, tak? Tak. Dobra, zostaw sobie ją tutaj. My śmigamy w tą stronę. I miejmy nadzieję, że gdzieś tam będzie ta płytka. Może tu w prawo? Tu nie, potrzebujemy to zaklęcie bombardujące. Ale może gdzieś tutaj będzie płytka. Cyk. Robimy jakiś hak z... A, to jest jako wędka. Że będziemy łowić. Łowić tą skrzynię będziemy chcieli. Tak, dokładnie. Chcieliśmy skrzynię wyłowić. I ze skrzyni wypada... O, dokładnie, ta płytka, którą chcemy tym razem. Czyli płytka wycia wilkołaka. I tą płytę właśnie sobie teraz użyjemy. Cyk. Dobra, wkładamy ją. I uwaga.
Coś nie zadziałało, ale... A, po prostu tak to Hermiona rozwiązała. No dobra, ma sens. No. I przyszedł wilkołak, zakochany w naszej Hermionie. Ale nasz dziobek, hipogryf, nas uratował na szczęście. <laughs> A z nami się stało oczywiście coś śmiesznego, bo to jest humorek Lego, gwiazdka kocham go. No. I teraz trzecia rzecz, czyli musimy uratować siebie. Harry musi uratować Harry'ego i Syriusza. Są dementorzy, ale my tam nie możemy iść na razie. Tylko musimy coś innego tutaj wykombinować chyba. Dobra, ja tu nie wskoczę. Tu też nie, czyli musimy zacząć od tąd. I w tym miejscu trzeba będzie coś zrobić. Cyk. Dobra, teraz możemy chyba to zbudować sobie. A, podnosimy most taki pseudo, tak? Dokładnie, pseudomost został zrobiony. Teraz bierzemy sobie Lumos. Cyk. I głaz spada. I niszczy lód na środku. O, i teraz jest walka z dementorami. No i git. Chodźcie tu dementory, chodźcie. Harry'ego musimy tylko wziąć, bo ta Hermiona nie ma. Cyk. Jeden. O, mogę tak, bez animacji rzucać. Dobra, to jest szybsze teraz. Bez animacji można to rzucać, to zaklęcie. Patrzcie, z tą animacją to naprawdę długo wychodzi. A bez o wiele przyjemniej. No i dobra. Pozbyliśmy się wszystkich dementorów. I teraz Harry używa wielkiego patronusa jelenia, czy tam łosia, swojego ojca. No i tutaj w tym przypadku Dumbledore zabiera go, a Kat i ten Knot, minister Knot, biorą nieprzytomne ciało Syriusza. Poziom ukończono, odblokowano tryb swobodnej rozgrywki. Prawdziwy czarodziej. 16% tylko, okej. Monety łącznie, ponad 60 tysięcy już, 600 tysięcy, uczeń w niebezpieczeństwie, tak, w niebezpieczeństwie, nie w tarapatach, okej. Został uwolniony i mamy 44 złote klocki. Kontynuuję opowieść. No i dobra, co nas tu teraz czeka? Uwaga, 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 scenka, scenka, tak. Czy my na hipogryfie przylatujemy sobie tutaj i teraz widzimy, że Syriusz jest zamykany w celi.
I będziemy szli mu pomóc. Zmieniacz czasu odblokowano. I co, też dostanę złoty klocek? Złoty klocek, tak, będzie, będzie, będzie. Nie, nie tym razem. Tutaj w prawo, nie, w lewo. Tutaj. A, i to pewnie nam zacznie poziom. Ile mamy czasu? 9 minut. Dobra, robimy poziom drugi. Trudno. Dobra, odlatujemy sobie do księżyca aż. No i co? Są dementorzy również. I czeka nas co? Epicka walka, czy uciekanie? Chyba jednak spadek nawet, a nie ucieczka. No i dobra, spadliśmy tutaj na poziom. Jak ja mogę się tam dostać, żeby zdobyć postać? Tam muszę spaść i tam chyba jakoś, dobra. To się ogarnie. Chodź tu, Harry. Dobra, pozbyliśmy się Dementora. Tamtego się stąd nie pozbędę niestety. Nie ma szans. Okej, weźmy sobie Hermionę. Teraz użyjmy zaklęcia Lumos, które nic nam nie da. Może coś w skrzynce jest. Tak, dokładnie, jest coś w skrzynce. Więc używamy sobie najpierw Leviosa, aby skuć ten lód. Cyk. No. Kujemy, kujemy. Dobra, udało się. Teraz bierzemy Lumos. Bierzemy sobie Patronusa, robimy. No i ładnie, ładnie. I teraz tak. A, dobra, jednak tam się nie zejdzie skokiem. Ale czy na pewno? Nie, nie zejdzie się tam skokiem, tylko zejdzie się chyba tędy, tak? Możliwe, że tak. No to co? Tutaj musimy chyba Leviosa użyć, tak? Dobrze myślę? Albo i nie. Tu możemy Leviosa użyć. Zapalamy w ten sposób lampkę. I dzięki temu, dostaliśmy trochę monetek. I wiadro. I tym wiadrem podlejemy te roślinki i w ten sposób zdobędziemy przejście dalej. Okej. I ten poziom jest chyba ostatnim w części szóstej, czemu szóstej? W trzeciej części. Szósty poziom, o, dlatego w szóstej ten powiedziałem. Ale nie, w części trzeciej poziom ostatni, poziom szósty. O to chodzi. Dobra, sorry, że się zagmatwałem trochę. No i potem zostało nam jeszcze 6 misji w poziomie czwartym, w części czwartej i zostało nam przechodzenie gry na 100%. Więc jeszcze trochę, o, ten nam przejście zrobił i ten też nam przejście tutaj zrobił, więc teraz możemy co, wejść sobie do drzwi, dokładnie. Tu też jest jakiś etap.
I ten etap w sumie kojarzę nawet. Mamy wąż. Tutaj jest wąż. Ale to nam nie jest potrzebne. My tu sobie... To jest bardziej potrzebne właśnie, czyli zrobienie przejścia dla Hermiony. Hermiona teraz tutaj musi przejść. I za pomocą Leviosa wziąć pochodnie. Bierz. Dobra, masz pochodnie. Ty, ten tutaj mały gnomek coś zmienia? On coś robi? Chyba nie. Dobra, znowu musimy zrobić przejście tutaj. Cyk, no idź, idź, idź w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Dobra, jest. Cyk. I tu pewnie most zbuduję dla mnie i dla siebie, tak? Nie, tylko dla siebie, w sensie tylko dla mnie. A teraz dla Hermiony tutaj budujemy my. Taki podział pracy, dobra. To idziemy sobie dalej. I co nas tu czeka? Coś takiego, okej, to szybko Harry'ego weźmy sobie. Jeden, drugi i trzeci. I co, będziemy musieli tutaj eliksir uważyć? Chyba tak. Ech, no trudno. Dobra, w krzakach będzie? Czyż nie? Chyba nie. O dziwo. Tu mamy jakieś zejście. Okej, tu musimy dać tego ziomka tutaj. I rozbije nam szybę. A jest tam też profesor Trelawney. I jakaś czarna skrzynka, czy coś takiego. Tu jest postać? A nie, tu jest herb. Herb Gryffindoru, tak o sobie leżał. No przyjemnie, przyjemnie. Dobra, nie patrzyłem co. Tak, tak, nie. Jeszcze raz, tak, tak. A, czyli ta taka pseudospirala. Niech będzie. I co, dostaniemy część do tego? Dokładnie, część do eliksiru dostaliśmy. O to mi chodziło. Cyk, teraz idziemy do góry na szybciutko. I zdobyliśmy herb, zdobyliśmy przedmiot do eliksiru. No to zostało nam dwa. Jeszcze trochę. Z tego dostaniemy siekierę. Więc teraz tak, ząb dostaliśmy, kolejny. W sensie no pierwszy w sumie w tym poziomie. No i teraz jeszcze został ząb. To był ząb roślina, teraz zwykły ząb węża czy tam czegoś. Ja wiecie, tak dziwnie je nazywam. O, i tu jest ten ząb węża właśnie. W tym przypadku jakiegoś kwiatowego węża. Bierzemy, wkładamy do eliksiru. Cyk, pijemy ten eliksir. Chlup. No i teraz śmigamy sobie szybko i ciągniemy za to.
No nie, czy ja muszę się ich pozbyć, bo oni tu przyszli, żeby mi uprzykrzyć moje plany, tylko i wyłącznie? Chyba tak. Dobra, chodź Hermiono, teraz pociągnij za to. I dzięki temu otworzył nam się most trzyczęściowy. Ale tyle części starczyło, aby dostać się dalej. No i powiem wam, że ta muzyka jest naprawdę emocjonująca, dynamiczna i w ogóle. Dobra, chodź tu. Jeden z głowy, kolejny. I teraz tak, tutaj do góry chyba. No więc tak, idziemy do góry. I co czeka nas? Boss fight z Dementorem? No chyba tak, chyba tak. Czyli walka z Dementorem. Jako boss części trzeciej. Nawet dobrą część teraz powiedziałem. Dobra, chodźcie tu. Dobra. Jeszcze jeden chodź. Oj, on nas wciąga. A i wciągnął też te przedmioty. I stracił jedno życie. Z trzech. Więc jeszcze trochę ich mu zostało. Okej, idą kolejni. Nie, zostałem... Dobra, chodźcie szybko, szybko, szybko. Dobra, pozbyłem się ich. Jeszcze tego się pozbądźmy, tego się pozbądźmy. Jak mam czas? Okej, wysypmy te elementy. Aj, nie zdążyłem. Akurat tego mi się nie udało. Ale oni mi życia zżerają. Szybko, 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 szybko. A, tu chyba nie da się z tego wydostać, tylko czasowo to idzie. Okej, udało się. Dostał. I zbiliśmy mu w ten sposób drugie życie z trzech. I zostało ostatnie. A, tymi musimy chuchnąć na to wszystko. Teraz wywalamy jedno, wywalamy drugie. Okej, szybko, szybko, szybko. Robimy taką nawroteczkę. Dobra, zdążyłem tego zniszczyć, tego też zdążyłem zniszczyć. I tego już na spokojnie. Okej, teraz co, on wciąga? Nie, mrozi najpierw. Zamroził to wszystko. Ale co, wciągnie? Wciąga. Okej, mogę Hermionę podnieść? Nie mogę. Tak Leviosa pokazywało. Dobra, niszczymy go. I boss został pokonany. I w ten sposób już chyba finalnie Syriusza uratowaliśmy. I patrz, tutaj ta Hermiona użyła to pseudo-bombardo, tak to nazywajmy. A no nie zna tego zaklęcia teoretycznie. Na swoim pasku jego nie ma. Oj, żegnamy teraz sobie Syriusza i Hipogryfa i odlatują hen hen daleko. W pokoju. A wszyscy się cieszą. No i teraz my znikamy i my się pojawiamy. Ron nie wie, o co chodzi.
Ale podróż w czasie została wykonana pozytywnie bardzo, te ileś godzin do tyłu, chyba 6, jak mówiłem w poprzednim odcinku, coś koło tego. Może mniej, może nie, więcej raczej nie. Poziom ukończony. Herb domu, mamy tylko Gryffindoru. Procentów mamy więcej niż w tej misji poprzedniej, bo mamy 51, okej. Monety, no to no prawie 650 tysięcy i złoty klocek mamy 1, czyli 45 na 200 aktualnie mamy. Kontynuuj opowieść. Teraz pewnie będą jakieś napisiki, albo no właśnie, najpierw będzie scenka. Musimy się pożegnać z Lupinem. Strasznie szybko to minęło, niestety. Jeden z lepszych nauczycieli chyba, jeżeli chodzi o obronę przed czarną magią. No tak, na razie najlepszy, jeżeli o to chodzi. Inaczej, najlepszy, jeżeli cię akurat nie zje i nie pogryzie. Jeżeli tak nie zrobi, no to jest najlepszy z aktualnych, bo Quirrell, no to wiesz, trochę słabo. Ten Lockhart to już w ogóle za dużo rzeczy cię nie nauczył. Jeszcze Harry dostał nową miotłę. To jest jakiś Nimbus? Nimbus? Może być Nimbus 2001 nawet. Czy coś takiego? Okej, on sobie tutaj śmiga, wszyscy się cieszą, jest mega moc tego jej miotły. I co, będą dementorzy? A nie, że nawet poleciał na księżyc prawie że. No i w ten sposób kończy się część trzecia. My sobie próbujmy to pominąć, pominąłem 24,3%. Okej, średnio 8% na część ponad daje. 8,1. Dobra. Już końcóweczkę prawie i pewnie obudzimy się, zobaczymy się teraz w dziurawym kotle. Tak bym też obstawiał. Uwaga, uwaga. Dokładnie, jesteśmy w dziurawym kotle. I tutaj do tego wejdziemy sobie już w następnym odcinku. Ja w tym miejscu się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie. Siema!